Witam serdecznie wszystkich. Jest już szaro i film może nie będzie atrakcyjny wizualnie, ale właśnie skończyłem przejażdżkę naszym ST-ciakiem 1300, tym, który ma te 17 tysięcy z haczykiem przebiegu, już teraz prawie 18. I chcę na szybko powiedzieć kilka informacji, bo dużo jeździłem FJR-kami, ST-ciakami mało, zawsze to były jakieś krótkie przejażdżki. Dzisiaj też przejażdżka była krótka, ale powiedzmy, że zrobiłem tam chyba około 110 km. I teraz co ciekawe, słuchajcie, ile taki ST-ciak pali przy normalnej jeździe. Odpalamy i zobaczymy. Więc słuchajcie, spalanie wyszło 17,8 km na jednym litrze można przejechać. Ile to jest? To wychodzi, słuchajcie, spalanie na poziomie 5,6 litra. Jak było jechane przez te 110 km? Słuchajcie, trasa obejmowała z 20 kilka kilometrów po mieście. Dosyć duży ruch był, więc często były światła, trzeba było się zatrzymywać, przejście dla pieszych, piesi, tego typu tematy, więc jazda miejska była rzeczywiście jazdą miejską. Później było około 30 km może drogi ekspresowej i trochę autostrady, także tam można było troszeczkę przycisnąć. I reszta trasy, czyli około tam, nie wiem, może 40-50 km, to była droga zwykła. No powiedzmy, że jechaliśmy tam bez jakichś szaleństw i te spalanie wyszło na poziomie 5,6 litra. Czy to jest dużo, czy mało? Uważam, że to jest mało, słuchajcie, to jest duży motocykl i specjalnie właśnie ten film kręcę tutaj, żeby pokazać, że to nie jest tak, że jak ktoś ma na przykład jakąś 600 czy 500 i spala mnie na poziomie, nie wiem, 4 litrów czy 5. Myśli, że jak ktoś kupi na przykład, nie wiem, litrowy motocykl, czy tam tak jak tutaj 1.3 silnik, że to spalanie będzie prawie jeszcze raz takie. Nie, słuchajcie, te motocykle palą trochę więcej niż mniejsze, ale za to jest fajna dynamika jazdy. Jeszcze takie szybkie porównanie chciałem zrobić ST-ciaka do FJR-ki. Słuchajcie, mało jeździłem GTR-ami, więc do Kawasaki tutaj za bardzo tego nie porównam. Natomiast co do FJR-ki powiem tak. Pierwsza rzecz, która w FJR-ce trochę razi klientów, którzy te motocykle kupują, to praca skrzyni biegów, która w FJR-ce jest bardzo taka brutalna, taka, nie wiem, trochę taka chamska, bym tak powiedział. Oczywiście te biegi, wszystko działa prawidłowo, natomiast ich włączanie, szczególnie jedynki, dwójki, jest dosyć takie, słuchajcie, specyficzne i też trzeba tą skrzynię wyczuć, żeby ona później działała fajnie. W ST-ciaku skrzynia działa przepięknie. Fakt faktem, że ten egzemplarz ma 20 tysięcy przejechane niecałe, więc no nie ma się co dziwić, że to działa jak nowe, ale generalnie jeździłem różnymi ST-ciakami z różnymi przebiegami i ta skrzynia zawsze działała wzorowo, jak to w Hondzie, takie po prostu poprawne do bólu.
Co do dynamiki silnika, FJR ma troszeczkę lepszą dynamikę, ale słuchajcie, nie ma dużej różnicy, tak? Tutaj się umówmy, to są wszystko motocykle do turystyki. Ja jeździłem FJR-kami też różnymi, niektóre były wersje otwarte, czyli te 144 czy tam 5-konne, niektóre były zdowione na 107 koni. Tak samo ST-ciaki miałem różne, miałem wersje 100-konne. To jest akurat egzemplarz w wersji 126-konnej, czyli z otwartą mocą. No i powiem tak, ta otwarta moc w ST-ciaku jest trochę mniejszą mocą niż w otwartej wersji w FJR-ce. Delikatnie to czuć podczas jazdy, że ten motocykl jest troszeczkę słabszy, ale no nie wiem, słuchajcie, nie sprawdzałem prędkości maksymalnej, nie robiłem też jakichś, nie wiem, redukcji opór do odcinki, ale jakieś tam przyspieszenie, nie wiem, o 120 wzwyż, no powiedzmy tam jakichś większych prędkości. Naprawdę zapierdziela ten motor, jadąc w trasie sobie tam te 90-100 przepisowo, no to trzeba ciągle kontrolować licznik, bo jak nie, to za chwilę jedzie 120, 130 i nie czuć tego. Także fajnie. Także generalnie układ napędowy lepiej, precyzyjniej działa w ST-ciaku. FJR też ma swoje zalety. W FJR-ce bardziej mi się dźwięk silnika chyba podoba FJR-ki. Tutaj ta V-ka trochę specyficznie pracuje, szczególnie na wolnych obrotach. Ale fajne jest też to, że można na przykład, nie wiem, do 50-60 zwolnić na godzinę na ostatnim piątym biegu. O ile się go nie przeciąża, ten silnik całkiem fajnie pracuje. Właśnie problem jest, jak chcemy tak trochę mocniej przyspieszyć, czego się nie powinno robić tak małych prędkości, bo wtedy jest niecałe 2000 obrotów. No ale jeśli ktoś tak powiedzmy troszeczkę przykatuje ten silnik na wolnych obrotach, ta kultura pracy nie jest tak fajna jak we FJR-ce. No ale słuchajcie, wszystko ma swoje plusy i minusy. Generalnie co? Motocykl jest trochę większy, trochę ciężejszy niż we FJR-ce. FJR się prowadzi lepiej przy dużych prędkościach, jest taka stabilniejsza. Jadąc tam, nie wiem, 180 czy 200, ta FJR jest taka, może nie jedzie jak po sznurku, ale prawie jak po sznurku. W ST-ciaku, jak się ma trzy kufry i szybę do góry, to tak kurczę, tej pewności trochę brakuje. Natomiast przy jeździe miejskiej, słuchajcie, przecież ST-ciak waży trochę ponad 300 kg. Ten motocykl się prowadzi jak rower. Jest po prostu przepięknie się prowadzi. Tego trochę brakuje FJR-ce. FJR przy takich małych prędkościach, jakieś, nie wiem, ronda, skrzyżowania, jakieś takie łuki autostradowe, znaczy autostradowe, przyautostradowe przy zjazdach i przy wjeżdżaniu autostrady, gdzie się tam jedzie, nie wiem, 60-80 na godzinę. Przy tych prędkościach ST-ciak, słuchajcie, wygrywa, jeśli chodzi o prowadzenie się, po prostu tak jakby czytał w myślach. Co do tego jeszcze można dodać? Trochę chyba lepsza ochrona przed wiatrem, bardzo duża szyba, bardzo fajne zegary, bardzo fajna regulacja światła do góry, na dół. No tutaj tego teraz nie widać, bo jest już szaro, ale tu jest ta regulacja. Zegary pokazują temperaturę, różne takie tam duperele i to już nawet w tych starszych rocznikach, więc fajnie. Ta szyba ma bardzo duży zakres regulacji, gdzie we FJR-ce ja jeżdżę zawsze na najwyższym położeniu. Tutaj nie było takiej konieczności. No i rzecz najfajniejsza, regulacja wysokości siedzenia, której też brakuje niestety we FJR-kach tych starszych. Także fajnie, fajnie się to stawia na stopkę centralną, jest to wszystko tak zrobione.
Generalnie czuć, że to jest Honda, tak? Na przykład hamulec przedni, słuchajcie, po prostu jest taka żyleta, tak fajnie to działa, że po prostu szok. Normalnie wciskamy lekko i kurde, wgryza się tak pięknie w asfalt, że coś pięknego. Także słuchajcie, generalnie co powiem, no mi się jeździ powiedzmy mniej więcej tak samo fajnie i ST-ciakiem, i FJR-ką. Każdy motocykl ma jakieś swoje plusy i minusy, dlatego niektórzy jeżdżą FJR-kami, niektórzy jeżdżą ST-ciakami, niektórzy jeżdżą GTR-ami. Jeśli chodzi o ST-ciaka, to też można tutaj zauważyć, że ta stylistyka tego motocykla jest taka powiedzmy bardzo mocno stonowana, niekrzykliwa, taka grzeczna, nie rzucająca się w oczy. Natomiast widać, że to jest duży i luksusowy motocykl. Ja bym to porównał, nie wiem, na przykład do Mercedesa klasy E może? Myślę, że to jest dobre porównanie, jeśli chodzi o tutaj taki odnośnik samochodu co do tej klasy motocykla. Także co chciałem powiedzieć, myślę, że powiedziałem. Przejażdżka była bardzo fajna. Życzę wszystkim jeszcze w tym sezonie, póki jest ciepło, wielu bezpiecznych i miłych kilometrów za kierownicą. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę miłego wieczoru. Trzymajcie się. Hej!